Witajcie, znajdujemy się właśnie w Rzeszowie, w showroomie Majowo. Jesteśmy tutaj po to, aby wybrać meble dla zwyciężczyni konkursu na metamorfozę tarasu. Zostańcie z nami. Skupimy się na wyborze zestawu wypoczynkowego, fotela wiszącego lub huśtawki i elementów dekoracyjnych. Rośliny, których użyjemy w metamorfozie, wybierzemy w szkółce Miłość, znajdującej się w miejscowości Kupno pod Rzeszowem. Szkółka jest partnerem i sponsorem konkursu. Wokół pergoli zaprojektowałam rośliny m.in. takie jak lilak pospolity, hortensja bukietowa Limelight, rozplenice japońskie, lawendy, bodziszki i hibiskusa bylinowego, którego ostatecznie podmieniłam na hortensję Polestar ze względu na to, że kwitnie ona znacząco dłużej, ponieważ od czerwca do września możemy się cieszyć pięknymi kwiatostanami, które później możemy ściąć i włożyć do wazonu. Właśnie znajdujemy się na ogrodzie w Biłgoraju, gdzie ukończyliśmy metamorfozę marki Majowo. Zastosowaliśmy tutaj zestaw mebli wypoczynkowych Duisburg oraz ze względu na to, że właściciele mają małą córeczkę, użyliśmy fotelu wiszącego, który nada się zarówno dla niej, jak i dla jej rodziców. Dodatkowo zastosowaliśmy piaskownicę osłoniętą żaglem ogrodowym, który zapewni cień w upalne dni.
Całość kompozycji została obsadzona roślinami tak naprawdę zwiewnymi. Użyte zostały tutaj trawy takie jak rozplenica, turzyca oraz kwitnącymi. Mamy tutaj lilaki pospolite, hortensje, lawendy, bodziszki, dzięki czemu przez cały sezon będziemy mieli elementy kwitnące. Dodatkowo możemy zastosować donice, w których posadzimy zarówno rośliny wieloletnie, jak i jednoroczne. Tak naprawdę to my decydujemy, czy ta przestrzeń ma wyglądać tak samo przez wiele lat, czy zmieniać się co roku. Mam nadzieję, że ta metamorfoza zainspiruje Was do zmian w swoich ogrodach.